Aaaa!
Aaaa!
Ale my też się słabi.
Dobra, naraz z tym wszystkim, co macie!
Niech tak będzie.
Aaaa!
Ło!
Nie ma tak łatwo.
Może czymś silniejszym.
Atakuj! Jakkolwiek!
Nie mam czym! Mam wodę.
Dobra, Kamehame! Ha!
Nie.
Gdzie on jest? Tu! Aaaa!
Dobra, kolej.
Mati, odsuń się!
O nie! Aaaa!
No nie, no nie trafiłem, ale szkoda. Jeszcze raz.
O.
O nie, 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 nie!
Ło!
A!
I teraz na dobitkę laserkiem! I
Gdzie on jest? Ja go nie widzę! A! A!
jeszcze jedną kulką i my!
Nie!
W miejscu!
A!
Nie ma, jak tam?
O nie, on jest tu!
Ej, nie trafiasz, nie trafiasz, nie trafiasz!
A!
Ale ci słaby!
Dobra. A!
O!
A! Co jest? On tu zatrzymał! Nie, on tu leci na mnie! Nie! Kto mnie osłonił?
A dobra, na dobit jeszcze raz!
K, me, h, me, h!
O!
Co jest? On...
Hej! Jakoś wam nie idzie, wiecie co? Jakoś znudziliście mnie, ja chyba wrócę do was później. To okej, to siemanko!
Ha! Chodź tu!
Uciekam! Nie, zostawcie mnie!
A, a,
Chciałem się tylko pobawić! Zostawcie mnie, proszę!
a, a.
Proszę!
Co to było?
Żartowałem!
Co? Gdzie on jest?
Przed nami.
Ej!
O nie, o nie, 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 nie. A!
Dobra, uciekam, nara!
A. Żyjecie?
Ja tak.
Tak, ale...
Zaraz, Natek!
Hop, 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 hop.
Natek!
O! Żyjecie! Chcieliśmy do was przyjść.
Już? Koniec.
Uff!
Nie wiem, to coś uciekło, ale...
Nic wam nie jest. Jak dobrze.
Uciekł, ale...
Uciekł? O, niech to.
A.
Co to było?
Co? Możliwe, że to jest jakiś jeden z tych stworów od niej.
Jeden z... Od niej?
Jeden z. Od niej.
Muszę iść, tym bardziej. Masz rację. Posłuchaj, Nameczanie, jesteśmy zagrożeni. Jeszcze raz, bo źle powiedziałem.
Aha.
No.
Jak już Nameczanie, jesteśmy tutaj zagrożeni. Musimy się tam udać.
Ha.
A!
E?
E?
E? Co jest?
Denerwuje mnie on.
A ja tylko jeszcze jedną informację, co nie? Bo tak sobie teraz przypomniałem, to jest informacja.
Jakim cudem on nie zginął?
Aaaa!
Ja tylko z informacją przychodzę, zostawcie mnie!
Dobra, dajmy mu powiedzieć, czego chcesz!
Ona za niedługo przybędzie.
Nie!
No nie, dobra, to chodźmy szybko.
A, jeszcze jedna rzecz. Pa, pa!
Nie!
Nie! A!
O!
Żyję.
Żyjecie?
Ale we nie trzeba było.
O!
Cześć.
O.
Ach, dobra, nieważne. Ach, to był jakiś dziwny stwór. Nie wiem. On jest... A! I nie wiem, gdzie nadal, gdzie jest Misaki?
Na mnie nie patrz.
Na mnie też nie.
A, gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Misaki! Dobra. Wyczułam jej kij.
Gdzie?
Jest przy... Wieży aniołów?
Hmm.
No dobra, no to polećmy.
Musimy się śpieszyć.
No idziemy, lecimy tam. Oby ją nie dorwał, oby ją nie dorwał. Bo serio, jeżeli coś się jej stanie, to sobie nie daruję.
Miejmy nadzieję.
Misaki!
Misaki!
Ten jest żółty i ma takie małe płatki.
O, tu jest!
Ten jest różowy i ma większe płatki i jest większy.
O.
Misaki!
Ciekawe.
Nic ci...
O!
Chwila, tu jest badanie naukowe prowadzone.
Ale mnie to... Nic ci nie jest? Nie widziałaś nic takiego czarnego, dziwnego?
Nie! Od 5 godzin badam te dwa kwiatki.
O.
O.
Nie lubię deszczu.
No nie.
A kto lubi... A gdzie... O! Jesteś, Natek. Dobra.
Jestem.
To jest ta...
Dobra, to gdzie to jest?
To jest ta wieża.
I mam się tam oddać.
No, chyba tak.
O mój Boże, jakie to jest brzydkie. Może tam iść, znaczy, jeżeli to jest brzydkie.
Musimy tam iść! Musimy tam iść się zaprowadzić!
Jakie to zanieczyszczone, to są zarazki.
To co? Ale czekajcie, jedna rzecz. Misaki, proszę cię, żebyś się następnym razem nie oddalała tak daleko.
Czemu?
Bo...
Albo jest niebezpiecznie.
Nie.
Ale jest bardzo niebezpiecznie. Przed chwilą właśnie walczyliśmy.
Nic nie widziałam.
Może ktoś potwierdzić moje... Gdzie jest Natek?
Poszedł tam?
No nie, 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 Natek, Natek! Nie, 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 bo musimy przynieść oddać...
Dobra, chodźcie ze mną!
No nie wiem, straszne miejsce.
No czekam.
Idziemy na górę, na górę, na górę, na górę, bo on nie może tutaj być sam, bo jak ci aniołowie go bez powiedzenia nam... Gdzie jest smocza kula? O nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie.
On ukradł?
Nie, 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 nie. Nie mówcie, że go porwali. Nie mówcie, że go porwali. Nie, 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 Natek!
To jestem! Co chcesz?
O, o!
Oglądam tutaj widoki. Próbuję się pogodzić ze swoim losem. Dobra, jestem gotowy, idę już do nich.
E?
Ale ich nie ma.
Ej!
Witam! Nie chcę iść, tutaj jest okropnie, to jest gorsze niż Bydgoszcz.
Na górze!
Na górze?
No.
Dzień do! Nie, to też to jest brudno.
Nie tu, wyżej!
Wyżej.
Tu!
Wyżej.
Gdzie? Uuu, okej. O mój Boże, chcę tutaj zostać. O.
Ale ich nie ma.
Jak to ich nie ma?
No nie ma ich.
No właśnie nie wiem, czemu opuścili smoczą kulę.
Co to jest?
To aż dziwne.
Ale czekaj, ale bariera nadal jest.
Książka.
I właśnie o tym barierę? Faktycznie jest bariera.
I jest smocza kula.
Ale ich nie ma. <gasps> Ej, mam pomysł.
Co?
Jak ich nie ma, a jest smocza kula.
Nie, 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 Natek.
Nie
A.
Nie, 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 nie.
robiłbym tego.
A czemu nie?
Jeszcze mi, Natek, jeszcze mi życie miłe, żebym miał na pięku jeszcze z aniołami.
Ale ładnymi aniołami. Przyda ci się jakaś dziewczyna. Dobra, nameczaninie.
Ja mam żonę przecież!
Racja, masz żonę. Dobra, nieważne, będziesz mieć kochankę. Posłuchaj mnie, nameczaninie. Musimy się jakoś tutaj przedostać, co nie?
Jakby co, nigdy tego nie próbuj.
Nie wiem jak.
Też nie wiem.
Aha.
Może zróbmy to tak. A to jest magia, tak?
No chyba tak, nie wiem, ty się na tym znasz.
Tak, to jest magia aniołów.
W imię Ojca i Syna wodą święconą. Nie działa.
Raczej nie w tą stronę.
Okej.
Okej, nie w tą stronę.
Wiecie, jakby pole jest magiczne, ale sam budynek nie jest magiczny, nie jest chroniony.
Racja! Nameczanie, nie wiesz, co to oznacza?
Tak, zniszcz to.
Ja?
Aha.
Tak. Wystarczy tej, o, w tym miejscu może ścianka. <gasps> Albo, wiesz, czy te smocze kule są niezniszczalne?
One są niezniszczalne.
No i zajebiście! Chodź nameczanie, mam plan!
Jaki on...
Okej.
Nie, ja tego miejsca nie będę niszczył. Jeszcze mam na pięku z demonami, ale nie chcę mieć na pięku jeszcze z aniołami.
No, z nią nie chcesz mieć.
Ja będę mieć, ja się ich nie boję.
Ale na te chcę.
Turum, tum,
Natek, czy ty... Co on robi?
tum, turum,
Jeszcze chwila.
Nie, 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 ty chcesz zniszczyć ich budynek?
turum.
Ale tu chodzi o górne piętro!
No posłuchaj, ona i tak... Słucham?
Ale tu chodzi o tylko górne piętro!
Ale jak się rozwali dół, to wszystko się rozwali.
Ale to się zapadnie, jak chcesz ci się szukać w gruzach smoczej kuli?
Tak. Więc tak, jak mówiłem, to jest dobry plan. Sium!
O nie! Nie!
A co? Natek, przesadziłeś!
A, wiedziałem, że ty
Ale zniszczyłeś otoczenie, co to było?
To było? Mała bomba z twojej mocy.
Że co?
Mała?
Mała.
Kiedy on to zrobił?
Nie mam pojęcia.
Nie wiem.
Ale schody są magiczne, zobaczcie, nie zniszczyły się.
Dlatego musimy iść teraz schodami.
Ale... Gdzie jest smocza kula?
Zium. Zapraszam od dołu.
Gdzie ona wylądowała?
Chciałbym wiedzieć.
Boję się, że gdzieś wypadła.
Smoczy radar?
Tum, tum, tum.
Mamy problem.
Gdzieś na ziemię spadła w wodzie.
Ale nie mam żadnych odczytów.
No to pięknie.
Czy widzicie gdzieś smoczą kulę? Bo ja nie.
No ja też nigdzie nie widzę. Halo? Smocza kula? Ona nas zastrzeli.
Cip, cip.
Ta strażniczka nas zastrzeli.
Oj, boję się, że nie tylko.
Na szczęście mnie nie zna.
A smocza kula z czego jest zrobiona?
Ona jest z jakichś magicznych kryształów. Nie wiem, nie znam się.
A i mniej więcej ile waży? Bo może wybuch tak psium zrobił.
Nie no, ona gdzieś tu powinna być. Widzicie ją?
Nie.
No nie wiem,
Nie.
Ale mi się oberwie.
nameczańskie by się łatwo znaleźć, ale... Takie ziemskie?
Po co ja wam pomagam?
Zaraz, jest odczyt! Jest odczyt!
E?
Gdzie?
Gdzie?
Gdzie, gdzie?
On jest gdzieś tu?
Wodą?
Widzę ją, widzę ją.
Czekaj.
Widzę!
O.
Tu poleciały.
A, chodźcie na sam szczyt!
O, mamy ją.
Hej, skarbie!
Ale jest smocza kula.
<laughs>
O!
To zaraz, Misaki, ile masz przy sobie?
Faktycznie mało.
Jest.
Z tego co pamiętam, masz 4 smocze kule, tak?
Chyba?
Także łap piątą.
Kula.
I zostały nam tylko dwie.
Ja cię!
No tak.
Księżyc będzie nasz.
Potem można spełnić życzenie.
W końcu będziemy się mogli ich pozbyć, ale musimy się stąd wynieść.
Jak najszybciej.
No, jak najdalej stąd
Ja.
Znowu przeprowadzka?
najlepiej.
My też musimy?
No tak.
Tak.
O, rakieta mi eksplodowała, więc muszę to
Tamtego miejsca nic nie zostało.
Z naszego miejsca nic nie zostało, więc musimy się przenieść gdzieś, gdzie założymy obóz.
zrobić jeszcze.
Dobra, to idziemy.
Okej.
Dobra, to w tamtą stronę lećmy. Kurde, Gustaw by się przydał, z Nimbusem by cię zabrał.
Chwila, mówicie o Nimbusie?
Tak.
Nimbusie, tak?
No, chmurka, no.
Nie gadaj!
Kim to inaczej?
Za skąd ją masz?
Podarował mi ją!
A no tak, zapomniałem.
Ja cię! Dobra, kto chce lecieć?
Nie, podziękuję.
Oj.
To kto chce?
Ja mogę.
Wolę lecieć normalnie.
A.
Ja umiem sam latać, więc...
Umiesz latać?
Ja się nauczyłem. Nauczyłem się od niego.
Okej, no to... Ty!
Ja?
Łap go! A ja lecę.
Po co mi to?
No, lataj. Zium!
Przecież ty umiesz latać.
Ona studiowała kwiatki, jest zmęczona.
Daj wiewiórowi.
A, dobra, lećmy w tamtą stronę. Serio, jeżeli tych czarnych będzie jeszcze więcej, to my...
Miejmy nadzieję, że nie.
Oby.
Tak.
Ale ja mówię, trzeba znaleźć miejsce do osiedlenia się.
Na pewno się przyda.
Bo serio, tutaj z tego to nic nie zostało.